Dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy w waszym radiu F M. Rozmawiamy z Alicją Tylkowską, czyli głosem, który wągrowczan co dnia budzi.
Budzi, ale najpierw musi się samo budzić. <laughs> Budzi się o czwartej rano i żeby tutaj przyjść, jeszcze ma za przeproszeniem kupę roboty, bo musi ogarnąć rodzinę, która też pracuje, się uczy. I no, jako głowa rodziny, <laughs> kobieca głowa rodziny, no, musi pewne rzeczy dopełnić. W momencie, kiedy już się wszystko podopełnia i się Alicja już obudzi i już wychodzi z domu, to już jest całkowicie dobrze. Czyli kiedy zasiadam przy mikrofonie, już jestem jakby gotowa do pracy od razu, nie muszę budzić się.
Wągrowczanie bardzo cenią to, że rano zarażasz ich dobrym humorem, jesteś taka pozytywna. Zawsze masz dobry humor?
Tak, staram się mieć zawsze dobry humor. Kiedyś, bardzo, bardzo dawno temu ktoś mi powiedział, że właśnie bycie pozytywnym człowiekiem, szukanie jakiegokolwiek nawet pozytywnego aspektu w nawet najtrudniejszej sprawie zawsze pomaga ją rozwiązać. I tak wdrożyłam w życie ten pomysł i rzeczywiście to pomaga. I wiem, jak to działa, dlatego, tak jak mówisz, staram się zarażać tym innych. I bardzo często mi się udaje, tak myślę przynajmniej.
Alicja Tylkowska na pewno ma gorsze dni i przychodzi handra i co wtedy? Kto ciebie zaraża dobrym humorem?
No i widzisz, i to jest właśnie to, że ja sama siebie zarażam. Nie? Wiesz, przypominam sobie raczej kwestie, które gdzieś pozostawiły we mnie uśmiech i wtedy jest znacznie lepiej. Nie miewam handry tak naprawdę. W momencie, kiedy miewam handrę, nie nazwałabym tego handrą, to jest potrzeba może bycia trochę samemu i przeanalizowaniu jakichś kwestii, które gdzieś tam się nazbierały w głowie. Rzadko mi się zdarza to robić, bo zawsze obok siebie mam rodzinę. Ale w momencie, kiedy na przykład właśnie rodzina jest gdzieś na wybyciu, a ja jestem sama, to wtedy włączam sobie swoją ukochaną muzykę i piszę wiersze na przykład, bo to mi bardzo pomaga. Kocham pisać poezję i no i tak to działa. No.
Wspomniałaś o rodzinie. Jesteś z pochodzenia gnieźnianką, która osiadła w Wągrowcu, tak?
Tak, urodziłam się i, i długo, długo żyłam w Gnieźnie, a to, że się tu znalazłam w tym regionie, to zupełny przypadek, z którego oczywiście jestem jak najbardziej zadowolona. Z wykształcenia jestem pielęgniarką i to jest tutaj takie, taka podstawowa kwestia, która mnie sprowadziła tu, ponieważ w momencie, kiedy nie pracuję się w zawodzie, a nie pracowałam poprzez pracę w gnieźnieńskiej rozgłośni, zaczęłam myśleć o tym, żeby wrócić do zawodu pielęgniarskiego i ludzie też, no wróć, no wróć, bo rynek pracy jest taki, a nie inny, że dużo zarobisz. <laughs> No dobrze, no mogę spróbować. I e, zaczęłam tutaj, pojawiła się szansa w szpitalu wągrowieckim. Zaczęłam taki staż jakby, który miał mnie doprowadzić do tego, żeby ponownie zdać egzamin i, i po prostu wrócić do zawodu już na normalnych warunkach, e, ale <laughs> zgubiono papiery moje. W, już nie powiem gdzie, ale zgubiono <laughs> moje papiery, gdzie w momencie, kiedy je wysyłałam, jeszcze wysyłałam maila do, do tegoż biura, żeby nie zgubiono, bo, bo wysyłam i resztę jeszcze powiedziałam, że dowiozę. No niestety w momencie, kiedy już właściwie szykowałam się do egzaminu i już miałam mieć wszystko pozałatwione, okazało się, że papiery moje zgubiono. No i nie wiem, no może to był albo przypadek, albo rzeczywiście tak miało być, no bo w momencie, kiedy bym już zaczęła pracować w szpitalu, prawdopodobnie nie zainteresowałabym się pracą tutaj w tej rozgłośni.
Zdradziłaś mi, że nie lubisz swojego głosu.
Ale rzeczywiście y, dziwnie mi się słucha. Może bardziej to jest taka, taka, taka dziwność, że y, kiedy słucham swojego głosu, wydaje mi się, że jest on jakiś taki dziwny, taki jakiś, wiesz, nie mój kompletnie, bo, bo my nie zwracamy tak naprawdę uwagi, kiedy mówimy na swój głos, a tu musisz właściwie siebie posłuchać jeszcze przy okazji. Kiedy coś nagrywam i, i odsłuchuję to, no, no mówię, ja cię kręcę, to jest zupełnie magia, inna bajka, nie? <laughs> Ale no ludzie inaczej rzeczywiście go słyszą, no i mówią, że jest jakiś taki okej, no.
Co najbardziej lubisz w pracy w radio? Właśnie ten kontakt z żywym człowiekiem?
No tutaj raczej kontakt z maszyną, nie? Ale wiem, że przekaz trafia do prawdziwych ludzi i ja to, to właśnie najbardziej kocham. Uwielbiam rozmawiać, uwielbiam mówić do ludzi, a w momencie, jeśli mam coś do powiedzenia, wydaje mi się, że tak jest, to, to jestem już mega zadowolona. Nie wiem, czy słuchasz moich trzech bram do wiedzy. To taki program, który właściwie przypadkowo się urodził w mojej głowie, bo w jednej z godzin, czyli od ósmej do dziewiątej, były takie trzy wejścia, gdzie rzeczywiście no, trzeba było coś wymyślić, nie? I wiesz, a po co ja mam wymyślać, kiedy mogę coś w tym momencie dać ludziom? I tak sobie wymyślałam te trzy bramy do wiedzy. I wiem, że ludzie tego słuchają, bo y, mówię tam o różnych rzeczach. Nie, nie, nie jest to kierunek, wiesz, jakiś jednotorowy, tylko rzeczywiście trochę o miłości, trochę o ludziach, trochę o psychologii, o zdrowiu też bardzo często. Także y, tematy są y, bardziej wiedzowe, ale trafiają do ludzi i to jest fajne. Ludzie niekiedy zaczepiają mnie na ulicy, mówią, Alicja, to jest dobry program. No i cieszę się z tego, że coś takiego jest.
Wychodzisz z radia i jak odpoczywasz? I pytanie, które mi się nasuwa, czy słuchasz radia i jakiego? Na przykład w czasie wolnym.
Cały czas mam włączone tutaj nasze, wasze radio F M. No jakoś nie wiem, czy to jest już nawyk, czy mi się nie chce prze-, przełączać stacji. Nie trafia format radia w moje gusta również, czyli muzyka starsza, na której się wychowałam i, i moja rodzina też lubi tego słuchać, także no, nie widzę powodu, żeby, żeby zmieniać częstotliwość. Natomiast jeśli chodzi o muzykę, no to takiej prywatnie to słucham zupełnie innej. A jak wychodzę z pracy, to jestem zmęczona. Ale idę do domu, <laughs> człapię, człapię, wiesz, to jest takie życie, no. Idziesz do domu, robisz obiad, tak, a potem ewentualnie albo masz czas dla siebie, albo nie, no. No raczej dla domu czas.
No a pasję?
Pasje jak najbardziej. Jedną z nich jest fotografia. Robię zdjęcia. To taka krótka historia właśnie z tym związana, bo pewnie nie byłabym fotografem, takim powiedzmy bardziej trochę amatorem, ale, ale wydaje mi się, że robię dobre zdjęcia. Gdyby nie choroba. Bardzo dawno temu zachorowałam na depresję. No depresja to jest bardzo paskudna choroba, która potrafi strawić człowieka od samego początku do samego końca, o ile się człowiek podda. Natomiast w momencie, kiedy zaczynasz widzieć, że no, dlaczego choroba ma tobą zawładnąć, ja wiem, że to nie jest proste, ale rzeczywiście mówię, Alicja, znajdź sobie pasję. Bo jeśli się tak sobie pomyślałam, wiesz, jeśli się czymś zajmę, to może gdzieś te moje myśli, wiesz, od tej choroby odbiegną, bo, bo to jest dużo różnych dziwnych myśli. Yy, I rzeczywiście kupiłam sobie aparat i zaczęłam strykać, wiesz, i to było tak, że na zasadzie czasami na siłę na początku, czyli wychodzę, robię zdjęcia i wiesz, i cały czas gdzieś to zaczęło wchodzić mi w krwiobieg i zaczęłam się tak tym pasjonować, że właściwie już nie było nic poza tym. Oczywiście z depresji, nie, że się wyleczyłam, bo z depresji nigdy się człowiek nie wyleczy. To może przyjść jakiś pstryk, który może cię, e, kolokwialnie ujmując, pozamiatać, ale staram się nie dopuszczać do tego i rzeczywiście mi się udaje. No, mam nadzieję, że wygrałam jakby z chorobą.
Polecam nie tylko obejrzenie tej rozmowy, ale subskrybowanie naszego kanału na YouTubie, komentowanie na Facebooku. No i mam nadzieję, że postać głosu, który Wągrowczan budzi, chociaż troszeczkę przybliżyliśmy. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję również.
Okno na Wągrowiec. Cały powiat jak na dłoni. Codziennie.